Cześć, w tym odcinku zobaczycie jedną z najtrudniejszych tras w Tatrach. Jest to szlak na Czerwoną Ławkę, techniczny, wymagający, ale też niesamowicie piękny. Zaczynamy na parkingu w Starym Smokowcu i ruszamy w górę.
Sławkowy szczyt.
No tak, taki mieliśmy plan i zmieniliśmy go na ostatnią chwilę. Będzie stromo, wysoko i na pewno nie będzie nudno. Dajmy teraz dokończyć Sylwkowi to, co chciał wam przekazać.
2453 metry nad poziomem morza. Łatwo dostępny, ale bardzo wymagający kondycyjnie. Długość około 14 km w obie strony. Przewyższenie 1450 metrów.
Pierwsze widoki na trasie. Nie Sylwek? Tak. <laughs> Sylwek musi iść z przodu, bo bije kijami ludzi.
Jak tam panowie?
Dobrze, bardzo dobrze.
Patryk, nie stresujesz się kamerą?
Patryk najbardziej zadowolony.
Szykuje się coś ciekawego. Mianowicie czarna ławka.
Czerwona.
<laughs>
Czarna będzie, jak się ktoś osra, za przeproszeniem.
Słuchajcie, reszta ekipy już wymięka.
Tu niby Patryk taki FIFA.
Odstają słabo, słabo, słabo.
FIFA, Rafa, Tajlandia, walki w klatkach, nie? Ale na robocie wymiękę.
Tak. A tu z górki ciężko, kurde. Na początek czeka nas przyjemny spacer przez las, wzdłuż potoku z widokami na dolinę małej zimnej wody. Pierwszy wodospad i może ostatni, nie wiem, jeszcze tędy nie szedłem. <laughs> Sylwek mówi, że jest fajnie, więc docencie, drodzy widzowie, bo ostatnio mówił na wodospad Skok, że mu się nie podoba.
No bo kurwa cudze chwalicie, swego nie znacie.
Tak. Powiedz, Sylwek, jaka była zmiana planów? Gdzie mieliśmy iść?
No taka zmiana planu, było, że był zaplanowany Sławkowy szczyt, ale idziemy na czerwoną ławkę, która może być czarną ławką, jeśli ktoś się osra.
Widać już panoramę wysokogórską. Panowie robią zdjęcia. Jeszcze cisza, spokój. Bez ekspozycji. Zobaczymy, co będzie za chwilę. Patryk nadaje tempo. Przyspieszył, trzeba stawiać większe kroki. Sylwek przyspieszył. Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Krystian.
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
Bagno. Stój tu, stój tutaj.
Drodzy widzowie, jesteśmy już pod Terycho chatą, czy chatą Téryego, jak się to nazywa?
To jego chata, no.
Chata Téryego, tak. Patryk już w stroju letnim, Mariusz jeszcze w jesiennym, Sylwek niezniszczalny,
Ja się na razie nie
Dobra, tak.
MacGyver.
MacGyver.
A i tam jeszcze śnieg jest trochę w górach, nie?
Jest, no.
Na wyższych partiach. Drodzy widzowie, tam musimy, kurde, wejść na górę, tam nad ten śnieg, tam ludzie chodzą.
Jestem ciekaw właśnie, jak wygląda, jak się zaczyna.
Mariusz, jesteś przerażony już czy nie jeszcze? Tam musimy wejść na górę. To właśnie w tym miejscu jest najcięższa część szlaku. Fragment o charakterze via ferraty. Podejście jest długie i bardzo eksponowane. Trzeba dobrze planować każdy krok. No i co? Schodzimy powoli. Jeszcze zostało pewnie parę godzin w dół. Za chwilę zbójnicka chata. Ekspozycja już za nami, więc idziemy wychillowani. No ale gruba trasa. Całość pewnie wyjdzie z 20 parę kilometrów. Z 25 pewnie. Wrzucę wam tutaj później mapkę. Zobaczycie, ile żeśmy przeszli.
A my już prawie w Starym Smokowcu. Zmieniliśmy w ostatniej chwili szlak. Przez to żeśmy sobie, dzięki, źle przekalkulowali i przeliczyli wodę. I ile kilometrów mamy, Sylwek, już? 22,65.
O, jest gościu.
Także grubo, grubo. A ile kalorii spalone?
9 godzin, 22 minuty. Kalorii 2961.
Także sporo, sporo, sporo. Dobra, lecimy się czegoś napić. Szlak ten z pewnością jest dla osób z dobrą kondycją, pewnym krokiem i brakiem lęku wysokości. Nie nadaje się na pierwszą górską wycieczkę ani na złą pogodę, bo przy śliskich skałach robi się naprawdę niebezpiecznie. A jeśli masz doświadczenie i szukasz mocnych górskich wrażeń, Czerwona Ławka jest zdecydowanie dla Ciebie.